Witam serdecznie. Przez to, że często u mnie w sekcji komentarzy pojawia się komentarz: nagraj coś ze świń, nagraj coś z hodowli, czy masz hodowlę. I tym podobne, dlatego postanowiłem... Cicho, świnki! Postanowiłem coś nagrać. Jak widać, o, jak mi się ładnie oczy świecą, bo z lampą nagrywam, telefonem, nieważne. Postanowiłem coś nagrać, omówić krótko hodowlę. Wiem, że no, zaniedbałem kanał, wszyscy o tym doskonale wiedzą. To z różnych przyczyn, nie będę tu wchodził w szczegóły. Nie jest to wszystko takie proste i oczywiste. A nieraz się po prostu już nie chce, ale to okej, nieważne. Jest zainteresowanie ze świnkami, nagram, nie ma sprawy. Także, jak widać, pierwsze o naszej sytuacji tutaj, że tak powiem, prawnej. Niestety od sierpnia jesteśmy w czerwonej strefie ASF. Tak żeby zakreślić, jak to wygląda, to od mojej chlewni jakieś 30 metrów w stronę wschodnią jest granica czerwonej strefy, także jestem ostatni w strefie. Takie mam często życiowe szczęście, że mnie coś złapie tak kurwa kantem, nie? No, bo tak jak już mówiłem, 30 metrów w tamtą stronę wschodnią już strefa jest niebieska. No ale dobra. Życie w tej czerwonej strefie nie jest jakieś inne, jest kurde podobne, tylko papierów jest dużo więcej do spełnienia takich formalnych, bo i czy przemieszczenia, czy coś, wszystko trzeba zgłaszać, czy upadki trzeba kontrolować. I tutaj się chwilę zatrzymię. Te kontrolowanie upadków w moim przypadku nie jest takie aż do końca złe i głupie, ponieważ ja wiem wtedy, co się tej świni stało, co się wydarzyło. U nas upadki głównie to jest beztlenowiec. Przeważnie. Poza tym nie było chyba nic więcej. I jeden na płuca, ale to było dziwne. No, musiałem niespodziewaną przerwę zrobić. Wracając do upadków, no to tak jak tutaj mamy te niecałe 300 sztuk, teraz było wsadu, no to jest upadki około 2%. To myślę, że to nie jest źle. Mogłoby być lepiej, ale nie jest źle, nie ma co narzekać. No jeszcze tu wiadomo, świnie te tu jeszcze mają 3 tygodnie do sprzedaży, także jeszcze wszystko się może pozmieniać, ale na razie to tak wygląda.
Było kupione, tak jak mówiłem, 270 bodajże sztuk. Te przyjechały tutaj 12 chyba października, a te przyjechały, co już jest tak mało, przyjechały 22 września w wadze 30 kg, a pierwsza sprzedaż była 4 grudnia i waga sprzedaży świni na żywą była 127 kg. Także no powiem szczerze, prawie stówkę przyrosły w 70, no by trzeba policzyć, 70 parę dni tam wyszło. Zużycie paszy wychodzi około 2,5 kg, czyli 250 kg na sztukę. No co myślę, że jest dobrym wynikiem. Nieźle, no. Do tej czerwonej strefy, no to ja zawsze mówiłem, że jak będziemy w czerwonej, to ja zamykam, gaszę światło i wychodzę, ale jakoś tak potem stwierdziłem, że jeżeli mam dostosowany tutaj budynek jest osobny od gospodarstwa, jest dostosowany do tych wszystkich wymogów. Jest ogrodzenie, są siatki w oknach, siatki w kominach, wszystko jest zrobione. To czemu mam rezygnować? Jeżeli, ja zawsze mówię, jeżeli się coś opłaci, to trzeba to robić. I to robię. Na razie jeszcze to robię. Teraz, no to o świniach powiedziałem. Dzisiaj jest który? 17 grudzień. Dzisiaj te świnki wieczorem pojadą sobie w podróż. Prawdopodobnie do, no nie prawdopodobnie, na pewno do Sokołowa Podlaskiego. Tutaj ceny jeszcze nie znam, ale chyba tak jak ostatnio, chociaż nie wiem. Teraz co do budynku. Skoro już o świniach powiedziałem. Tutaj też są oczywiście. O. Co do budynku, budynek przeszedł rewitalizację w zeszłym roku. Jest, nie chcę wychodzić na zewnątrz, ponieważ jest, no naprawdę wieje. No może coś tam wrzucę, jakieś zdjęcia. Duża zmiana jest tutaj w tej paszarni naszej. Tu było niziutko, teraz jest podniesiony dach, także nawet wysoki mieszalnik się zmieści. Jest, na dachu jest płyta warstwowa, także nie mamy tego skroplania, tego wszystkiego. Tu chcemy trochę poprzerabiać tą mieszalnię, tylko jeszcze nie wiem kiedy. Tak samo na tej części chlewni, bo tu jest ta pianka Koter, czy jak to tam, tu była inna, tu była inna, a tu jest też płyta warstwowa. Zaraz to inaczej wygląda. Wjechały wentylatory elektryczne. Przebudowałem też tą rozdzielnię od wentylatorów, trochę tu pozmieniałem. Dołożyłem przekaźniki czasowe.
Do cyklicznego przedmuchu. Dzisiaj nie trzeba przedmuchiwać, ponieważ jest duży wiatr i samo się wyciąga. Ale tak samo tutaj są dołożone dwa wentylatory na przekaźnikach czasowych i na czujce na temperaturę, niezależną od jakby tej czasówki. Po prostu jak wzrasta temperatura, teraz ustawiona jest na 20 stopni. Jeżeli temperatura na czujniku wzrośnie do 20 stopni, włączają się wentylatory i wyciągają powietrze. To jest, no tak myślę, taka podstawa, ale musi być w bezwietrzne dni załączony ten przedmuch. Przedmuch mam zrobiony na co godzinę 5 minut. Czyli raz na godzinę włącza się na 5 minut. Tutaj tak samo zainstalowałem jeszcze taki sam do tej części chlewni. O, taki sam układ. Tu jest 18,6, też na 20 stopni jest to zrobione. I też dołożyłem, bo tu był wentylator, a tu dołożyłem jeszcze jeden ze śluzą. Także na dwa wentylatory bardzo sprawnie idzie ta wentylacja. Tutaj jest jeszcze ten starego typu, taki RT820, ten środkowy. To jest też na temperaturę, ale on jest tutaj na pokrętła manualne i zmienię go na tamtego, bo bardziej mi się to podoba. Tak sobie świnki rosną. Te przyjechały 12 października, tak jak tamte, bo to jest jeden jakby ten rzut. Tylko że tam było 20 czy 30 było takich malutkich. I one zejdą trochę później, ale ogólnie myślę 12 grudnia to, Jezu, stycznia to one, może tylko te małe zostaną. No nie wiem, zobaczymy, jak to przebiegnie, bo dzisiaj jest tak, jutro jest tak. To jest żywy organizm, to nie jest tak, że wszystko możemy przewidzieć. Teraz jeszcze póki tu stoję przy świnkach, bo przejdziemy później do pasz, ale teraz przy świnkach tylko chciałem wspomnieć o tym, czego żałuję przy przeróbce tej chlewni. Ja żałuję jednej rzeczy, że nie zrobiłem tego na rusztach. I wszyscy mi mówili, zrób chłopie na rusztach, przerób to na rusztach, a ja, a bo to, a bo tamto, a bo tak taniej, albo tak lepiej, ale tak zauważam, że myślę, że był błąd. Lepiej było przerobić to wszystko na ruszta i byłoby dużo mniej pracy. No ta praca nie jest ciężka, ale jest. Nie jest ciężko, ale trzeba iść, trzeba to <laughs> zrobić. No trzeba praktycznie jak duża świnia, tutaj jak było pełno, to tutaj z tych, tu było 120 w tych czterech kojcach i było Pierwsza sprzedaż była 51 sztuk, no to teraz jest fajnie przerzedzone, jest ok. Ale jak było pełno, to naprawdę trzeba było raz dziennie wejść, no wiadomo, zgarnąć to, bo one tak o, to przy paśniku sprawdzić wodę, no wodę czy tu, czy tam trzeba sprawdzać, ale no trzeba wejść i po prostu przygarnąć ten zużytą ściółkę, wymienić im. No, jest jakaś robota. Z tą słomą też jest robota. Trzeba wywieźć, rozścielić, wrzucić. No, robota, no słomę trzeba zwieźć z pola, sprasować, zwieźć z pola. No, jest robota, którą by nie trzeba było robić, jakby było to na rusztach. No, ale nie zrobiłem i na razie nie zrobię, a w przyszłości nie wiem, zobaczymy. Może zrobię, może... No, mówię na dzisiaj nie planuję też żadnych inwestycji. Tak jak mówiłem, wymiana tego poszycia, tutaj przebudowa, też prawie 100 tysięcy to wszystko kosztowało, także tak się mówi, nie? Co do pasz. Kiedyś tam nagrałem film, jak wracałem z otrębami z młyna, z Wągrowca. Zrezygnowaliśmy w sumie z tych otrąb, bo tak szczerze powiem, że brakowało nam włókna i zastosowaliśmy otręby, ale niestety problem u nas trochę taki logistyczny, bo te otręby stały na przyczepie tej czerwonej korny i okej, to było fajne, ale w żniwa była potrzebna przyczepa i już się robił problem. I spróbowaliśmy po prostu zastosować włókno, takie no paszowe włókno po prostu, to jest akurat z Liry, Golden Fiber to się nazywa. Daje się tego mniej jak otręby, a podawaliśmy 60 kg otrąb. Tak, 60 kg otrąb dawaliśmy i tego dajemy teraz 40, to już do maksa i poziom włókna jest wyższy, ale no otręba zastępowała więcej zboża, no czyli ten plus, że więcej zboża nam jakby uciekało z dawki, przez to potaniało trochę tą dawkę, ale tą paszę, ale no tak, tu mamy, wsypujemy dwa woreczki i mamy to w nosie, a 60 kg otrąb trzeba było to z przyczepy jakby przetransportować do mieszalnika, wsypać, to nie chce ten mieszalnik tego pobierać, bo to otręba taki się jeży, puszy. No i po prostu daliśmy sobie spokój, no właśnie, żeby trochę tu ograniczyć czas tego mieszania paszy, no bo to jednak schodziło z tymi otrębami trochę, albo co trzeba było czy do jakiejś taczki, czy do worków, czy do czegoś przenieść, wsypać, wysypać. No dużo, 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 znowu dużo pracy, a tak jest wygodniej, no też trzeba wygodniej. No wiadomo, śruta sojowa, To jest akurat ekstrudowana śruta rzepakowa. Czemu ekstrudowana dla świń śruta rzepakowa? Bo ma dużo wyższą strawność białka. Dużo lepiej świnie trawią, a też rzepakowa wnosi trochę inne aminokwasy i trochę inny i też włókno wnosi, nie? No. Zboże nasze. Nic nie kupowałem w tym roku. Mieszalnik będzie inny chyba niedługo, ale to może coś później nagram. Co do inwestycji jeszcze, to zainwestowałem w wagę elektroniczną, bo była taka szalkowa. Właśnie wyłączył. Kupiłem elektroniczną taką budżetówkę. No i do paszy dajemy mieszankę mineralno-witaminową. Tym razem jest z Trouw Nutrition PT Pro 2%. Sprawdza się i chyba ma tam więcej witaminy E i no i to tak jedzie, no. Dobra. Postaram się coś na zewnątrz nagrać. Tu zamykamy. O, tak wygląda z zewnątrz. A, Cepelinek chodzi dzielnie, sobie daje radę. On jak go kupiliśmy, nie miał ręcznego hamulca, to kiedyś zrobiłem, ale za to padły robocze. Także jak ktoś chętny na relację z tego serwisu Cepelinka, bo jeszcze olej muszę zmienić w silniku, no bo też dawno już nie był zmieniany. A szkoda tego silnika, chyba że ewentualnie się od Bizona wstawi. Będzie chodził. Dobra, to było na tyle. Trzymajcie się, cześć.